Dziś, 19 lutego, podczas sesji Rady Miasta Zabrze zmarł skarbnik miasta Piotr Barczyk. Z relacji radnych wynika, że w pewnym momencie poczuł się źle i wyszedł z sali obrad na korytarz. Tam zasłabł.
Jeżeli oczywiście, tak jak pan prezydent mówi, nie będzie to uchwalone, to zgodnie ze stanowiskiem Regionalnej Izby Obrachunkowej trzeba będzie zmniejszyć wydatki budżetu miasta o kwotę 60 milionów złotych. Dziękuję.
To były ostatnie słowa, które wypowiedział do radnych Piotr Barczyk. Dotyczyły ponownego procedowania uchwały w sprawie emisji obligacji na kwotę 60 milionów złotych. Wcześniejszą uchwałę sprzed miesiąca zakwestionowała Regionalna Izba Obrachunkowa, ponieważ nie została przyjęta bezwzględną większością głosów. Niedługo potem skarbnik wyszedł z sali obrad. Do zasłabnięcia Piotra Barczyka miało dojść na korytarzu w czasie, kiedy wiceprezydent Krzysztof Lewandowski w sali obrad wygłaszał sprawozdanie prezydenta z okresu międzysesyjnego. W pewnym momencie doszło do zamieszania.
Bo w naszym mieście w drugiej połowie.
Szanowni Państwo, ogłaszam przerwę.
Nie, no spokojnie, no obradujmy. No.
Co?
Nie, no my obradujmy, bo my ani nie pomożemy, ani nie przeszkodzimy. Spokojnie. Nie siejmy paniki, to.
Mimo że przewodnicząca Łucja Chrzęstek-Bar początkowo ogłosiła przerwę, wiceprezydent Krzysztof Lewandowski kontynuował sprawozdanie. W tym czasie część radnych była już na korytarzu. Do przyjazdu pogotowia radni udzielali skarbnikowi pierwszej pomocy. Gdy na sali nie było już większości radnych, wiceprzewodniczący Rady Krystian Jonecko ogłosił przerwę.
Szanowni Państwo, ponieważ nie ma już kworum na sali, przerywamy w tej chwili obrady, bo
Po 15-minutowej przerwie Łucja Chrzęstek-Bar odroczyła obrady do jutra do godziny 12. Na korytarzu trwała reanimacja, którą kontynuowali już ratownicy pogotowia ratunkowego. Niestety Piotra Barczyka nie udało się uratować. Informację o jego śmierci przekazała prezydent Małgorzata Mańka-Szulik.